Siemaneczko, moi crazy świrki. I tak na początku odcinka chciałem was przeprosić za to, że nie było tych odcinków w tym tygodniu, ale to z racji tego, że dużo streamowaliśmy i nie było po prostu na to czasu. Nie wyrobiłbym na to po prostu. Ale za to mam dzisiaj dla was niespodziankę. Jest ze mną dzisiaj prezydent Markster.
Witajcie, z tej strony prezydent Marek się kłania.
I jesteśmy w zupełnie nowej grze, w nowej grze, która się nazywa, powiem wam po intrze, ale w grze otrzymujemy super rakietowe buciki, jak widzicie, już mamy tutaj. Także zapraszam was na intro i widzimy się po intrze.
Zombie Apocalypse.
Dobra, słuchajcie kochani. Gra teoretycznie nie jest symulatorem, bo się tak nie nazywa, ale tylko według nazwy patrząc. A jeśli chodzi o samą zabawę, samą rozgrywkę i tak dalej, to jest typowy symulator, tylko że jest bardzo, bardzo rozbudowany i bardzo, bardzo fajnie zrobiony. Zresztą możecie już zobaczyć, że na początku mamy takie każdy ma swój jakby podest, swój jakby lunch, bazę, coś w tym stylu.
Taką bazę.
Tutaj już jakiś koleś zaczął rakietę budować. Generalnie chodzi o to, żeby zbierać paliwo rakietowe. Tutaj mamy taki, widzicie w tej chwili plecak. To jest na plecak, mamy miarkę, kiedy jest full, kiedy jest pełno i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, i musimy zbierać to paliwo rakietowe. Żeby zacząć zbierać paliwo rakietowe, musimy nacisnąć na start. W momencie, kiedy jest aktywne, to teraz jak się poruszamy, paliwo rakietowe się zbiera. Oczywiście możemy to przyspieszyć. O, widzicie, w tej chwili już się buduje rakieta. Ja dałem 1% niestety tylko, ale to jest tam mniejsza o to. Gra wyszła dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj jest pierwszy większy update, czyli to tak naprawdę dzisiaj ruszyło. W tej chwili w tą grę gra niewiele tą osób, a sama gra się nazywa Rocket World, czyli rakietowy świat, wersja beta. Jest naprawdę bardzo fajna. Adelo, gdzie jesteś? A latasz tu.
Ja sobie jestem, no.
W grze możemy mieć pety. Są też pety, także są tutaj, widzicie, mamy 4 dostępne, reszta są dopiero później dostępne od odpalonych rakiet, bo to wszystko zależy, ile rakiet wystrzeliliście. Najdroższy pet jest od 25 rakiet wystrzelonych, czyli dosyć sporo. My na razie nie będziemy się tymi petami zajmować, ale powiem wam tylko, że nasze pety w momencie, kiedy je sobie aktywujemy, czy sobie kupimy, one nie latają za nami, one mają tu swoje takie mikrobiomy i one tu w tych mikrobiomach sobie żyją i zbierają za nas też paliwo rakietowe. Adelo, chodź ze mną.
O, idę do ciebie.
W ogóle gra jest tak pięknie zrobiona, że w momencie, kiedy wchodzi się do tej gry, widzi się ten piękny tu świat z tyłu, to wszystko, co tam jest w środku. Tutaj są w ogóle przejścia do kolejnych krain, teleporty. My z nich nie będziemy mogli skorzystać, bo to jest od 3 startów, tu od 7, od 15 i od 25. Ale możemy iść sobie na pierwszy. Chodź, Adela. Możemy się te szybko tutaj dostać.
Ja tu trochę, ja mam 80%, bo zbierałem.
A, zbierałaś już. O, i tu możemy sobie szybko zbierać też w ten sposób diamenciki, czy to kryształy, które potem uzupełniają nam plecak. Widzicie, on się uzupełnia, już mam 177.
Fajne w grze jest to, że w momencie, kiedy już robicie tą rakietę i tak dalej, ten plecak wam zaczyna rosnąć. Ta pojemność plecaka, w momencie im więcej rakiet macie wystrzelone, tym możecie szybciej. Mamy fuel, czyli możemy teraz telepnąć się do bazy i tutaj przejść i damy paliwko na naszą rakietę.
Kocham cię, tato.
Ja ciebie też taki. Teraz możemy naszą rakietę wystartować. Zobaczcie, mamy launch.
Start, start.
O.
Rakieta wystartuje i dostaliśmy 10 gemów. 10 gemów, 1200 złota. Czyli jeszcze nie możemy peta, najtańszy kosztuje 3000.
To.
Dobra, słuchajcie, lecimy z powrotem.
Moja też już wystartowała.
Na razie możemy tylko małe rakiety, słuchajcie, bo to dopiero po starcie się zwiększa. O, i fajnie, subik wleciał, dzięki za suba, kolego.
Kradzień. Dzięki za sub.
Good, good.
Załapałeś się na subik na odcinku. Jest to bardzo fajne, tylko u mnie. Możecie to zobaczyć podczas odcinka, kto akurat mnie złapie i wrzuci.
Tata, patrz, co dzisiaj będzie.
Możecie tylko w czasie odcinków u mnie to zobaczyć, że się suby pojawiają. To akurat w momencie, kiedy ktoś mnie zasubskrybuje, jak nagrywam. Jest to bardzo fajne, mi się to w sumie spodobało. Ja to postanowiłem robić i to zostawię. Chyba zostanie na zawsze już na tym kanale. I tak dalej. Zastanawiam się, czy nie nagrywać trochę też odcinków z Fortnite'a z typu mapek widzów. Nie wiem, czy tego chcecie w ogóle. Ale powiem wam jeszcze coś takiego, że ten symulator nie chodzi tutaj, żeby tylko zbierać coś takiego.
Gdzieś tak.
Możemy oprócz tego jeszcze sobie robić parkury. W momencie, kiedy robimy parkury, tak tutaj, patrzcie, o, mamy takie większe kryształki, które dają dużo, dużo więcej. Słuchajcie, ja w tej chwili mam full, znowu idę rakietę odpalić. Adela, jak ty?
A ja zbieram sobie, skaczę gdzieś i zbieram.
<laughs> Czekajcie, bo ja teraz się zastanawiam z tym plecakiem, czy my możemy plecak jakoś inaczej?
O.
Nie, tylko tak. Za pomocą petów się... Dobra, słuchajcie, a są tu jakieś Game Passy w ogóle? Tu są nasze pety, tu są Twitch kody.
Chyba są.
Nie, nie ma plecaków, nie można powiększyć plecaka samego.
Twitch kody, to ciekawe, czy są.
Sam plecak się od siebie musi potwierdzać, ten. Ale czekajcie, spróbujemy jedną rzecz. Zaczekajcie chwilę, zrobimy małe cięcie, ja sprawdzę, czy są jakieś Twitch kody dla was. Dobra, z tego co sprawdziliśmy, nie mają jeszcze swojego Twitcha, bo ta gra jest za nowa, po prostu korzystajmy z tego, co na razie nam gra oferuje, czyli teraz sobie zbieramy szybko to, co tutaj możemy. Ja spróbuję zrobić ten parkour, może to też się uda. Słuchajcie, można zrobić double skok, patrzcie, podwójny jump jest na dwa razy i im wyżej jesteście, tym lepsze nagrody zbieracie. Tutaj już gema dostałem, to akurat fajne, bo za gemy też pewnie... Oj, spadłem, nie.
Haha.
Gra jest, słuchajcie, ja tą grę zobaczyłem u Rusoplaya, bo się przyznam, bo pewnie wszyscy też oglądacie. I mówię, nie, no muszę wam nagrać, może będzie lepiej, jakby może wolicie po polsku oglądać. Każdy youtuber ma swój styl do nagrywania, ja mam swój, może też się wam to spodoba. Ja z całym szacunkiem do Rusoplaya, nie mam nic do niego.
Kolejny gem.
O, i tutaj do góry. Aj. I tu już jest jakiś par, o, jest boss. Słuchajcie, za bossem Jak się uda to przejść i nas nie zwali, jest nagroda. W momencie, kiedy dojdziecie do jakiegoś miejsca, jest nagroda, jest to chest.
U.
W tym momencie dostałem 3300 fuela, czyli już jestem pełen. Mogę ich sobie to oddać, jest fajnie, że jest...
A gdzie to jest?
Już ci pokazuję. O, już mam 66% tego rakiety zrobione. Ale gra jest tak kosmicznie zrobiona. No detale, te szczegóły, te iskry, to wszystko jest tak fajnie zrobione, no, że musicie po prostu w nią zagrać. Chciałbym, żeby ta gra odniosła jakiś większy sukces. Ja nie wiem, czy mi się uda na odcinku zbudować 3 rakiety. Bardzo bym chciał. Chodź, Adelo, tutaj. Gdzie jesteś?
Ja nie wiem, gdzieś tak poszłem gdzieś. Dobra, to ja poszukam ciebie.
Bo tu są wszędzie jakieś parkury, słuchajcie. Każdy parkur prowadzi gdzie indziej. Tu możemy pójść tam. A czekajcie, jak pójdziemy w drugą stronę, gdzie pójdziemy?
Nie wiem, jestem w jakimś teleporcie, znalazłem.
Bo tu są wszędzie różne parkury. Różne parkury dają różne rzeczy, także warto robić te parkury.
O, chesta mam jakiegoś.
No i na końcu zawsze parkuru znajduje się nagroda. Słuchajcie, tutaj teraz poszliśmy w tą stronę, tam do bossa, bo tam jest boss pierwszy, a teraz pójdziemy sobie tutaj. Zobaczyć.
Może drugi boss. Może.
O, ja już startowałem rakietę.
Możemy na dwa razy skakać. PAMIĘTAJCIE, że jest double jump. To jest coś. Tutaj by też można było wskoczyć chyba jakoś. Tak, tu też można iść. Też można iść. Tutaj też coś jest, patrzcie. To jest kolejna rzecz. Ej, bo tu jest jakiś tunel, tu można było tunelem przejść.
Tu no to ja tam byłem.
O, double jumpa trzeba użyć. I idziemy teraz tu.
Boss. Drugi boss. Tak.
Zobaczymy. Tu Kevinek mi kibicuje, on też jest ciekawy. Fajna gra, nie?
Tak.
Tak, bardzo.
Warto, jest gra fajna na streamy. Powiem, niestety serwery nie są jakoś super
Boss.
wielkie, ale naprawdę gra jest przekozacko zrobiona.
U mas 20.
Ja z tego co widziałem, na kolejnych mapach będą dodatkowe rzeczy, w kolejnych update'ach będą się pojawiały kolejne też rzeczy. Ja niestety mam strasznie mały plecak, dlatego ja muszę teraz szybko zbudować rakietę. Ja widziałem Uruso
O, cześć Turas.
Ja już mam rakietę, odpalam.
Ja też już miałem odpaloną wcześniej.
Hej, kolejna rakieta, już więcej kasy dostałem. Słuchajcie, kupimy sobie pety.
No.
Słuchajcie, kupimy sobie pety, kupimy sobie pety te tutaj dwa. Co to jest? Panda Prince jakiś i Suncat Bronze Uncommon. No spoko, dobra, dwa pety mamy. Ekwipujmy sobie te pety, czy one się same ekwipują? Zaraz zobaczymy. Są zaekwipowane. Okej, super. I te nasze peciki, patrzcie, one sobie tu biegają w tym ekobiomach. One są bardzo fajnie to zrobione. Skubany gdzieś tutaj uciekł. Gdzie on uciekł? A jest.
Kubany.
O, ja też sobie peciki
Kubany.
I one za nas teraz, słuchajcie, zbierają.
kupiłem.
To jest bardzo fajne, że one za nas zbierają. To mi się bardzo podoba, jest fajnie to zrobione. I też nie będzie tak lagowało gry, bo pety, które latają za nami gdzieś tam i przeszkadzają. Ej, czekajcie, bo ja mam 100%. Czekaj, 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 wróć, wróć, wróć. Co jest grane?
O,
Rakietę mam 100%. A, wystartowałem.
Active.
To chyba lunch.
O, i teraz patrzcie, już zbieram nie po jeden, tylko po 3 z tego co widzę. Tak, 10, 12, 2.
Czyli po dwa.
W zależności, bo każdy pet inaczej zbiera, słuchajcie. One mają swoje, tu jest Collect 7 i Pack 6. Tutaj jest Collect 7, 6 i Pack 7, dobra. Czyli pety nam zwiększają ekwipunki. To zależy, ekwipunek zależy od petu, a nie od zestrzelonych rakiet. To też jest bardzo ważne, warto pamiętać. Czyli teraz teoretycznie mogę zebrać więcej jak 300. Ja spróbuję zrobić tutaj... A co tu są za wrota? O! Teleportowało mnie. A, tu. Tu była droga do bossa. Tu jest zejście. A tam też coś jest. Czekajcie, spróbujemy tam może pójść.
Na początku byłem, tata.
Tutaj. Tu?
Tak.
Dobra, spróbujemy tu iść. Kevin mówi, że mam iść tu.
To jakieś jajka tu są?
To będzie w drugi.
Na spamie.
Nie, masz w ekwipunku po lewej stronie koło domku.
To daje więcej niż 30.
A, i tutaj są też gemy, patrzcie. Gemy stoją.
Dwa.
Tam też jest gem. I warto sobie te parkury robić, bo wszędzie są jakieś nagrody pochowane.
Mówiłem ci.
Tutaj widzę, idzie jakaś droga, może tu idzie przejść? O, patrzcie, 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 patrzcie.
Gemy, gemy.
I jaki tu jest wodospad, ale kozacko to jest zrobione.
Ale cwaniak sobie.
Trzeba w każde zakamarki, słuchajcie kochani, w każde zakamarki warto wchodzić, bo wszędzie coś się dzieje.
Mogą być bossy.
Warto double jumpa, tutaj trzeba double jumpa korzystać, także trzeba to używać. Tutaj jest coś czerwonego, tutaj dostaniemy chyba więcej gemów.
Gem.
Czyli można naokoło po prostu na skraju tego urwiska w tym kosmosie sobie po prostu łazić. A to trochę chyba zbagowane, nie tak chyba miało być. No dobra, słuchajcie, ja jestem teraz tu. Ja tu dojdę, jestem ciekawy, gdzie ja tu dojdę. A, naokoło po prostu sobie idę, patrzcie, naokoło sobie idę. Ale wszędzie jest coś pochowane, to jest bardzo fajnie zrobione, że nic nie przepada, wszystko gdzieś tam jest. Co teraz? Chyba teraz będę musiał chyba skoczyć harakiri.
O, widzę cię tu raz.
Uuuu.
No. Albo nie zginął.
<laughs> Ale spadłem.
I
Ale spadłem.
I spadłem. O.
paliłeś się.
UPAA. Ej, ale ja mam 100% rakiety, o co kaman teraz? Czekaj, bo ja mam fuel też max.
Nie.
Dobra, do domku idę. Coś się chyba zbadżyło.
To jest baza, tata.
A nie, dobra, już jest okej.
Baza.
Czyli nie pety, bo dalej mogę zbierać 300. Czekajcie, zbierzemy kolejną rakietę i zobaczymy, co będzie, bo to inaczej chyba się nie da.
Tato, włącz.
Co mam włączyć?
O. Zielony.
A, start. A, bo nie zbieram.
<clears throat> Zapomniałeś?
A, i tu też są jajeczka na spamie.
No.
A, tu są jajka za gemy.
A co
O, tu gamy można.
dać?
Ale tu też jest gold, o.
Za 5000 gemów to jest jakieś fajne jajko. Pytanie, czy jest miniatura, co się z tego dropi? Nie, nie ma. Dobra, słuchajcie, kochani, ja nie będę... A tutaj też one są. Także to nie ma tragedii, możecie to na spamie kupować albo sobie tam zbierać.
Polecam grę, gra mi się naprawdę podoba, słuchajcie, jest kozak, fajnie zrobiona, detale są przekozackie. Find secret, sekretne skarby, czyli szukajcie sekretnych skarbów. Tu jest kolejny jakiś tunel. To jest chyba to, co ja wtedy szłem.
Nie. Tak.
Tu, na końcu jest.
Tak, tak, to jest to, co myśmy szli już raz.
To
No ja tu też byłem.
Kochani.
zabrał ci.
Czyli warto szukać wszędzie wszystkiego.
Tak, ciekawe, czy jeszcze raz.
Spróbujemy tego typa wyprzedzić. Ciekawe, czy mogę tutaj pójść. Nie, czekaj, spróbuję tu na skróty. Nie, nie da się.
O.
Kurwa. Ale no. Prawda.
A, nuda, nie nuda, ale słuchaj. Nie o to chodzi, żeby chodzić na skróty, tylko chodzi o to, żeby to zrobić. O, Adelo idzie. Moje gemy!
<laughs>
Złodziej.
Ty zebrałeś. Teraz twój skarb.
Dwa skarby są.
Oj, o, tak.
O.
Chest. Fuel. Home.
Tu.
O. To może jeszcze tam będzie, jeszcze raz tam będzie.
Dobra, bierzemy kolejne pety.
Tam
No się gdzieś
Musimy kolejne pety wziąć, żeby nam zbierały. Możemy mieć 5 ubrane. Tutaj jakieś moon królik, moon bunny. Kolejne moon bunny. I... A już nie mogę więcej. Kurczę. 4 mam. Dobra, trudno, lecimy dalej. Trzeba zbierać. Mam 35% rakiety, teraz ciężej tą rakietę złożyć. Im kolejny poziom, czy start, tak? Launch, to jest wszystko pokazane zresztą. Ile macie launchów i tego wszystkiego. Tutaj jest try double jump.
to chyba tam jeszcze raz jest.
To są wszędzie instrukcje pochowane, spójrzcie. Tu jest kolejny secret. I tu też można iść. Spróbujemy tu pójść.
jakieś kamienie.
Kamieliny, no dinozaury. Kamień lubi dinozaury.
Tak? A może kiedyś dodadzą symulator.
O, o.
Ej, jest symulator dinozaurów.
I co teraz?
Mamy.
Czekajcie, chyba muszę iść tu.
Kiedyś grałem w symulator dinozaurów. Kiedyś.
Nie, no to tam szło iść. Trzeba było tam iść.
No.
Dobra.
Zabij tego bossa.
Czyli to jest do tego bossa się nie da zabić, tylko się trzeba koło niego O, bo on tu miocha tymi klockami, trzeba uważać na te klocki, żeby nie spaść.
O, tam jest coś.
O, i tu jesteśmy. Dobra. Chest dla wujka Turasa.
Tu na samej górze.
Kolejny poziom. 52%. Trzeci launch i będziemy mieli nową krainę. Słuchajcie, ja muszę to z wami zrobić, bo jestem bardzo ciekawy. <coughs> Drugiej krainy, chcę wam to pokazać.
Bo mama
Słuchajcie, będziemy na pewno w to grali na streamie. Dzisiaj stream z Robloxa oczywiście, zresztą wiecie o tym. Przedstawiłem wam wszystko, co dzisiaj będzie na ogłoszeniach na Discordzie. Kto nie jest na Discordzie, to nie żałuje, bo tam dużo rzeczy się dzieje. W tej chwili są konkursy na peciki w Bubblegumie, w giveawayu i też jest konkurs na diamenty.
Na diamenty.
Na 10 tysięcy diamentów 3 osoby wygrają, ale ten konkurs kończy się jutro. Tam automat to sam losuje, tam wystarczy tylko wejść w zakładkę giveaway i nacisnąć flarę. Także nic wiele nie trzeba robić.
Adelo na pewno skorzystał, bo już wszystko przewalił. <coughs>
Tak. Ja muszę, bo ja jestem Janusz od biznesu.
Jesteś Janusz biznesu, już masz diamont. Ja zastanawiam się, czy nie stworzyć rangi taką za milion diamentów. Bo wiem, że to idzie zrobić. Bo ja sam osobiście prawie mam już 200... Chyba 230 w tej chwili tysięcy.
Dodałeś sobie?
Nie.
Mhm, nie.
No nie.
Tak.
Tak, nie.
Mam 230 tysięcy, słuchajcie. I za milion będzie jakaś naprawdę super, super <coughs> raga, ja przepraszam. Dobra, jesteśmy z powrotem, musiałem się czegoś napić, bo mi strasznie w gardle zaczęło drapać.
Znaczy nie.
Ja już mam maksymalną ilość petów, kupiłem przed chwilą. 5, jak widzicie, to jest max. Oczywiście możecie sobie unequipować i ekwipować z powrotem, także to nie ma jakiejś tragedii. Lecimy z powrotem, zbieramy, bo Adelo już jest w nowej świecie.
Aha.
Już z tego, co mówił, to są tam do kupienia nowe buty i bronie, także...
Nie. Tylko to tam jest tak ładnie przedstawione, co można kupić.
A, czy będzie można kupić? Coś w tym stylu, tak?
Mhm.
Okej. Ja idę po kolei.
O, tu jest boss.
A, już mam full. Teraz przy 5 petach bardzo szybko się zarabia, to już jest 88%, dobra. Jeszcze jeden raz musimy przyjść i będziemy mieli też nową krainę, zobaczymy nową krainę. I na tej nowej krainie skończymy ten odcinek. Wy oczywiście w komentarzach piszcie mi, co myślicie o tej grze, bo w sumie z nazwy nie wynika, że to jest symulator, ale ma wszystkie elementy, czyli farmienie, levelowanie, jakieś tam rzeczy, pety i inne rzeczy. To typowy dla mnie symulator jest, także ja tutaj nie będę wam nic wiele mówił, dla mnie to jest symulator i tak to będę nazywał. Myślę, że wy będziecie myśleć tak samo, że to jest też symulator i nie będziecie tam wiele ze mną negocjować. Także ja polecam wam tą gierkę, link oczywiście do gierki w opisie. Tak jak dużo, dużo więcej ciekawych informacji, jak Instagram i Facebook i tam Twitch i tak dalej, i tak dalej. Dobra, lecimy odpalić ostatnią rakietę.
O. Dla mnie tu jak już się zbiera na tym świecie, to już można odpalać rakiety, bo jak...
Gdzieś? Masz więcej pieniędzy,
O! Zobacz, ile ja już mam tych diaksów, znaczy golda za ten świat.
No widzę. Słuchajcie, kochani, w komentarzach oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górę zostawić, bo to też bardzo dużo dla mnie znaczy. Ja w tej chwili mogę już na nowy świat iść i idziemy tutaj z teleport i będziemy przechodzić przez tą krainę. I jesteśmy na nowej krainie, słuchajcie. Tutaj macie coś takiego, że będzie niedługo jakieś wojny, także niedługo będziemy mogli jakieś bronie tutaj sobie kupować. Też niedługo będziemy mogli zmieniać kolory butów. I tu są moje buty, bo są niebieskie buty, będą mi tak do mojego kosmicznego skina pasować, że masakra. Fajnie to jest w ogóle zrobione. Spójrzcie, dwie robotki stoją i sprzedają. Kozak, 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 naprawdę. Mówię, to są detale tej gry.
A nie trzy?
Dwie, a nie, są trzy faktycznie, trzy.
<laughs> No właśnie.
Trzy. No dobra, mniejsza o to. Te gry, te detale tej gry są tak zrobione.
Że to jest masakra.
Ej, inne.
Czyli ciekawe, czy teraz ja będę mógł zbierać więcej niż 300. Moim zdaniem powinienem już po odpaleniu, już przy nowej krainie powinienem mieć więcej.
Tak. Możesz już.
No, ale
Tak, już jest więcej.
I też jest tutaj parkour.
idź do bossa.
To wszędzie parkury. Tu jest coś, co chciałem wam pokazać. Słuchajcie, kochani, musimy tam wejść. Słuchajcie, jak tu wejść?
Do bossa.
No właśnie idziemy.
O, tędy.
Słuchajcie, tam widzieliście bossa, ale tutaj ten boss to jest kozak. Wy już tutaj od dołu można zobaczyć, patrzcie. Ciągnie się takie coś długiego, nie? Idziemy sobie do góry. Ja to widziałem u Rosoplaya, ale muszę wam to na moim odcinku też pokazać, także wlecimy tam.
Takie detale.
Jest gra naprawdę kozacko zrobiona. Polecam wam w tą grę zagrać. Czemu tutaj musimy iść? Okej.
To chyba źle poszliśmy.
Czekaj, ale tutaj też mi każe iść. Tu jest też jakiś... Dobra, idziemy tutaj, zobaczymy, co tu będzie. A, tu jest tylko takie przejście naokoło.
A to tam trzeba iść, bo ja tam byłem u bossa wtedy.
To nie, tu jest to wejście, to na środku wtedy. Dobra, to ten parkour, nie ten parkour. Nie poszliśmy do tego parkouru, co trzeba, szkoda, no trudno. Ale nie będziemy się przejmować, słuchajcie, odcinek będzie dłuższy, fajniej.
Taki dragon tam jest.
No właśnie, dlatego chcę go pokazać widzom, jak ta gra kozacko, przekozacko jest skonstruowana. Tutaj twórca naprawdę siedział wiele godzin z grafikami i skrypterami, żeby to w ten sposób zrobić. Patrzcie, jakieś wodospady, nie wodospady, wszystko tak fajnie zrobione. A tutaj spójrzcie, wielki smok, wielki smok, chiński smok, bo to chińskie smoki są takie długie, który też jest parkurem, bo to nie jest tylko smok, bo nie na niego się wchodzi.
Hin hin han.
Trzeba na niego... A, i ja spadłem, dobra. Like, na niego trzeba wejść i tam jest też parkur, na końcu jest też nagroda. Także warto te parkury robić, słuchajcie. Pobawić się troszeczkę, jest trochę frajdy.
Idę po wodę.
Źle poszłeś.
Jest dużo... Nie, no teraz dobrze idę.
O tu.
A, bo tu też można iść. Dobra. Można na jego rękę wejść, słuchajcie, bo tam jest jego głowa. Można tamtędy przejść i tutaj trzeba iść. Tak? Ale można też tu naokoło, dobra. Idziemy sobie tutaj tędy, zobaczymy.
O, tędy też można.
Ej, spada się. Czemu się spada? Ja spadłem.
A, bo widzisz to, bo tu gdzie ja jestem trzeba skoczyć.
No, tak jak widzicie, no. <laughs> Gra nie jest taka prosta, słuchajcie. Parkurów jest multum. Gra jest graficznie przekozacko zrobiona, słuchajcie, bo to jest... Inaczej tego nie mogę powiedzieć. No spójrzcie, jak to wszystko fajnie, super, super wygląda. Myślę, że łapeczka w górę dla twórcy tego trybu tutaj zostawiona pod odcinkiem będzie dużo znaczyła.
Miód malina.
Dla mnie oczywiście też. Miód Malinka ten odcinek. Good, good. Myślę, że certyfikat dostała.
<laughs>
<laughs> Także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, kochani.
Pokażę swojego bossa, bo nie widziałem.
Zapraszam was na streamy. Mam nadzieję, że będziecie często i tak równie dobrze się z nami bawili. Trzymajcie się, ja jestem CrazyTuras. Do zobaczenia.
A ja Adelo, do widzenia.
Cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.